Cheats the Kocur.
Wow, deputy, deputy.
No i po co kłamiesz na tym Instagramie? W twoich wypowiedziach nie ma nawet miejsca naprawdę. Napisałem do ciebie, żeby ułagodzić sprawę. Najwyraźniej chcesz toczyć to gówno dalej.
Powiem proszę wam szybko, o co chodzi w spinie z Cicem. Sam nie wiem, o co chodzi. Z dupy mnie wyzywa.
Gadałem ci milion razy o sobie chaty dalej wiesz, o co chodzi. Beka w odpowiedzi pewnie obraz moją mamę. Strzelę w łóżku stęka. Nie masz do mnie podjazdu, wierz mi. Ty w ręku nie trzymałeś nigdy setki. Do rozpaku bym się nie czepiał tekstu, gdyby tekstów ci nie pisał Szczęsny. Gdyby się prosił innych raperów, żeby ci pisali teksty. Jestem dzieciakiem, który się wybił przez brak mutacji. Sorry, lubię być szczery. Zero masz IQ.